Karasiewicz tam ten ro, chciał robić wtedy ten wysypisko.
Wysyp... Proszę Państwa, wysypisko śmieci w gminie Ryglice nie będzie, za, jest za duże zaludnienie. Proszę Państwa, jakbyśmy to zrobili tutaj, to, to byśmy wszyscy w tym smrodzie musieli się jakby no, znaleźć, bo to jest za mały obszar, że tak powiem, a takie wysypisko małe nie, to jest bez sensu, bo ekonomicznie nieuzasadnione w ogóle, a duże wysypisko nie mamy takiego obszaru, żeby to zrobić.
Jesteśmy w parku.
A wszystko by szło na dół, do rzeki.
Ja tyle dziękuję, jedziemy dalej, zostawiamy tu Państwa, także dziękuję serdecznie, że Państwo przyszliście, zechcieliście wysłuchać kilku naszych tutaj słów z naszej działalności.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, panie burmistrzu. To my zostajemy dalej.
Mhm. Idziemy zalasować. Na Krajewskiego.
Do widzenia.
To przechodzimy do następnego punktu zebrania. Przeniesienie środków finansowych z Funduszu Sołeckiego na dwa tysiące dziewiętnastego roku na nowe zadanie. Szanowni Państwo, w tym roku tak się złożyło, że no tu troszkę tych pieniążków zostało. Zostało nam dwa tysiące od prac ziemnych, czyszczenia rowów, dlatego że tylko tam dwa tysiące na paliwo, a pozostałe to tak zostało dwa tysiące. No i od tej działki, co było zostawione, tam sześć tysięcy siedemset złotych. Nie doszło do kupna i chyba nie dojdzie z takich różnych przyczyn prawnych. I tu po konsultacjach z Radą Sołecką postanowiliśmy to przeznaczyć jakieś nowe zadanie, żeby nie przepadło, i tak osiemset pięćdziesiąt złotych na konserwację i odnowienie, malowanie barierek na moście tu na Szwedce. Już tam w tej chwili dzisiaj czyścili te barierki. Remont przepustu przy starej szkole, tam trzeba go wymienić, tysiąc sto złotych. Zakup nowych bluzek, koszul dla, dla tej grupy wieńcowej strojów ludowych tysiąc trzysta złotych i pięćset, pięć tysięcy pięćset dwadzieścia siedem złotych na zakup kruszywa. Tak myślę, że z tego kruszywa to część tam by trzeba było sypać te pobocza na tu od drogi powiatowej w stronę Stalbomatu, tam są wypłukane. Robi się niebezpiecznie.
To pasowałoby do poprawy.
Taka to jest propozycja Rady Sołeckiej. Musimy to, jeżeli nie ma jakiejś tam innej propozycji, musimy to poddać pod głosowanie, żeby to było formalnie zgodnie z prawem. Są jakieś inne propozycje?
Trochę te gałęzie wszystkie poprzycinać.
No ale to jest, to jest
No właśnie.
To nie jest za te pieniądze.
nie za te pieniądze.
A za co?
To za jakie?
To są nasze pieniądze.
Mm.
Nie mieszajcie jednego z drugim.
Gałęzie mają w okresie zimowym, tu zakład komunalny, tam zgłoszone mają przycinać, także.
No bo jak spadnie pierwszy śnieg, to już tam nie przejedziemy.
Nie będzie przejazdu drogą.
No wiem, no ale to z tego nie będziemy dawać, bo...
No. No to, no to, no to z gminy, <laughs> jak nie z tego,
Prace
No wiem, no ale
nie?
interwencyjne.
to z, in, z innej, z innej puli.
No. Albo wystosować pisma do właścicieli gruntów i niech czyszczą.
No już wczoraj, już wczoraj, wczoraj byłem z dyrektorem, panem Władkiem, także widział i mają to, bo jak skończą takie koszenie, trawy tego, no to mają to w okresie zimowym wycinać, nie?
Dlaczego my mamy wyczyszczone i, i no wystosować pisma do właścicieli, niech wyczyszczą, nie? To
No ale większość właścicieli jest i też gmina.
A są takie działki, co właścicieli nie ma.
są, są.
No ale są, że nie ma właścicieli, są gdzieś w Krakowie tego, no i
A, są w Krakowie albo gdzieś
To są
są.
tam tego.
właściciele przykładowo w Ameryce, ale są dzierżawcy, nie?
Tak jest tutaj właśnie na tym.
No.
Od Lisa tam jest w Krakowie, a tam się nie interesują
Ja moją wszystkie obcinam.
Dobrze, to
tym.
No.
jeżeli nie ma jakichś tam innych propozycji do tego, to muszę to poddać pod głosowanie. Kto jest za tym, żeby...
No i ten asfalt byście też troszeczkę może poprawili, czy jak, bo to tam już jest katastrofa pod Dębską.
Ale to za pięć tysięcy Tomek nie poprawisz asfaltu.
No to nie mówię za to, nie? No.
Za wiejskie pieniądze asfaltu nie ruszysz, robi ani nic.
Ten odcinek jest zgłoszony z powodziówki już ten, ten odcinek jest zgłoszony z powodziówki w tym
Proszę?
Jak nie dostaniesz pieniędzy z, z jakiejś powodziówki albo z jakichś tam interwencyjnych, to za te nasze pieniądze nic nie, nie dygniesz, bo nawet maszyny by nie noc nie przyjechały.
roku, także asfalt nie wchodzi na K W B. To kto jest za takim podziałem, jak tu proponuje Rada Sołecka? Musimy przegłosować.
Podniosła rękę, to trzeba obie podnieść.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie, Pani Elu, proszę odnotować. No i teraz przechodzimy do następnego punktu. Podział Funduszu Sołeckiego na dwa tysiące dwudziesty rok.
Moje, moje też to zapisano to mimo wszystko.
I tak, w ramach tego Funduszu Sołeckiego na dwa tysiące dwudziesty mamy tu przyznane taką kwotę dwadzieścia jeden tysięcy czterysta trzydzieści cztery złote czterdzieści sześć groszy.
Mój, mój, mój wniosek też zapisano? No. Sama Kasia ogarnia. Sypie się z niej tego.
I to tak samo mieliśmy spotkanie z Radą Sołecką kilka dni temu. Tak wstępnie tak ustaliliśmy, że po rozmowach, po konsultacjach, że dziewięć tysięcy na projekt oświetlenia przy Dylówce, tam na odcinku no z pięćset metrów plus minus, nie? Przynajmniej do tego skrzyżowania tam.
Hmm.
Projekt, nie na razie, żeby mieć kiedyś w przyszłości gotowe, no co.
Projekt, oświetlenie to będzie później. Jak będzie zgoda. Jak nie ma projektu, nie ma, nie będzie oświetlenia.
I tak, sześćset złotych na Dzień Seniora, na poczęstunek babciów, dziadków, osiemset złotych na konkurs dla dzieci szkolnych pod tytułem Moja mała ojczyzna w fotografii i opowiadaniu w ostatnich stu latach, dwieście pięćdziesiąt złotych na konkurs o najładniejszy ogród,
Tytuły oświetlimy dobra.
dwa i pół tysiąca na paliwo do koparki ciągnika, tysiąc złotych na wykonanie wieńca, nagrodę, tam sprawy organizacyjne z wieńcem, z dożynkami i siedem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote na bieżące utrzymanie dróg, kruszywo, przepusty, konserwacja. To jest taka propozycja moja Rady Sołeckiej. Jeżeli są jakieś jeszcze propozycje, co widzicie od siebie, to...
Ja bym proponował tam skontrolować ten las gromadzki, jak tam jakiegoś leśniczego by się zainteresował tymi drzewami, jak one wyglądają.
Las gromadzki należy do, do gminy, nic nie zrobisz tu.
To nie jest las gromadzki.
No dobra, ale to jest
Skontrolujesz.
A jaki jest?
niezwią- niezwiązane z tym.
Już się skończyło, że wieś mogła tam ingerować w ten las.
Myśmy dali radę.
No ale to ktoś musi pilnować chyba lasu, jak on wygląda, nie?
To jest leśniczy od tego.
No to mówię, no to leśniczego dać mu tam zapłacić, czy jak, żeby
Ale dobra, ja słucham propozycji do tego, nie o lesie, o lesie teraz rozmawiamy, tylko żeby to podzielić i w miarę szybko.
sprawdzić, co tam w tym lesie się dzieje.
Czy są jeszcze jakieś propozycje? Ktoś coś tam ma uwagi? Nie ma. Poddaję pod głosowanie. Kto jest za takim podziałem Funduszu Sołeckiego na dwa tysiące dwudziesty rok?
Ręka mnie boli, kurwa.
Kto się wstrzymuje?
Nikt się nie wstrzymuje.
Kto jest przeciw? Jednogłośnie.
Do szkoły, do szkoły chodzi, bo to na drugie.
No jeszcze tak na końcu, bo pewno Was ciekawi ta nagroda czterdzieści tysięcy. Taka jest sprawa, że to nie taka prosta sprawa wydać tą nagrodę. Tak, żeby dla, żeby służyła dla wszystkich mieszkańców.
Trzeba przekazać na Zalasową albo gdzieś na Kowalowy.
Ten, ten.
Wszystkich nie, tych co przyszli na zebranie dzisiaj rozdzielić i z głowy.
Nie. Nie, to jest nagroda dla wszystkich, dla
I robimy imprezę.
Miałem taką propozycję, ale nie chciałem sobie
wszystkich mieszkańców.
No,
zrobić z tą daleko
W sumie były takie...
myślę, że to by było całkiem słuszne, bo, bo my zawsze przychodzimy, a...
Cicho.
Ale to Pani Jacku będzie służyła może i proszę wcześniej nic nie mówić. I było takie trzy propozycje, żeby jedna to, żeby wymienić okna, drzwi w tym naszym punkcie tu katechetycznym, parafialnym, ale to z przyczyn formalnych nie da się, bo tam już nawet dzwoniłem do...
Pani, pani, pani dziekan niech wymieni.
Ale z, nie jest własnością gminy i się nie da, no. Druga to propozycja, nawet podpowiedź od pana burmistrza była, żeby kupić taki mały ciągnik, traktorek do odśnieżania chodników, no, koszenia, posypywania. No ale to w sumie tak po sprawdzeniu po tym, jeszcze sąsiednia Szowa nie była zainteresowana tym dołożyć, a cena takiego traktorka to jest z osprzętem to nowego, nie? Tak plus minus siedemdziesiąt w górę. O nowym mówię, nie? Drogie rzeczy.
No i jeszcze ta jedna propozycja ostatnia, co chyba będzie zrealizowana, to jest zakup takich właśnie, jak do pana Jacka, bieżni, atlasy, jakieś takie no, rowerki.
No, biegać na do góry.
Dla wszystkich mieszkańców, dla dzieci. Tylko takie bieżnie to takie do, do wewnątrz.
Pana Jacka na Może być.
Na zewnątrz. Także Wewnętrzną taką.
Taką siłownię, tak?
Siłownię wewnętrzną.
Zewnętrzną, nie?
Wewnętrzną.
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 Bo na, na zewnętrzną
W salonie.
postawimy, no. Hala jest, ma być tak, że przyszłościowo. Na zewnątrz to się nie da, bo nie mamy swojego terenu, żeby postawić.
Tam taką zewnętrzną siłownię.
Zewnętrzną nie będzie, bo nie ma działki.
Nie ma działki.
Ja mam
Miała być jedna działka, druga działka.
Sala gimnastyczna szybko będzie rosła,
Walczymy. O zewnętrzną walczymy.
To ja mam tyle, ale tyle, tu oddaję głos panu.
Dwie ławeczki.
Pani o projektach ekologicznych chciałem powiedzieć.
Żarty wypuszczamy.
To zajmie minutkę. Dzień dobry Państwu. Ja przede wszystkim chciałam ogłosić, że są jeszcze wolne miejsca na zmianę kotła z tych starych pieców, które mamy, na ekogroszek. Były na gaz, na pelet, na drewno było kilka, ale tych już jakby